Witam wszystkich oglądających. Dostałem taki pakuneczek od osoby, gdzie dokonywano przeprowadzkę, czy tam w ogóle wyrzucano pewne rzeczy z domu i <laughs> załapałem się, widzicie, o, nawet na takie rzeczy jak lampa naftowa. Co prawda jest to strasznie brudne, ale stan tego jest bardzo dobry. Jak widzę, knot chyba jest nawet w środku. Nie wiem, albo i nie ma. Jest kompletna lampa naftowa, którą oczywiście wyczyszczę i zobaczymy. No, cała. Tutaj jest druga sprawa, to radio. I to radio też jest kompletne. Wszystko w nim jest. A to jeszcze jest jedno radio, ale słuchajcie, jest zasilacz nawet do tego radia. W sumie podłączymy go. Sprawdzimy, czy działa. Bo jest zasilacz.
<laughs> Unitra Zatra. Zakłady transformatorów radiowych były kiedyś. 9-woltowy? Nie, 5,5 V. No ale 5,5 V. Oczywiście znane mi są te zakłady i to bardzo dobrze. Nawet bardzo, bardzo dobrze. Już nie istnieją. Kiedyś były. Skończyło się na tym, że produkowano tego typu okrągłe transformatory, jak ten magnes. Toroidalne, tak zwane. I to były ostatnie transformatory, jakie tam produkowano. A później zlikwidowano ten zakład. Zlikwidowano. No a tu mamy, proszę bardzo, Radio Alina. Radio Alina. Radio Diora. Diora Alina. Firma Diora. A Radio Alina. Słuchajcie, jest nawet w bardzo dobrym stanie. To oczywiście jest jeszcze, bo tu jest zasilanie na zasilacz, a tu na baterię chyba R14. No 1,5 woltowe baterie. Ta, R14. Tu jest numer radia seryjny chyba. P2, coś tam 59, 0, widzicie, 32. Nie chciałbym tego radia <laughs> demontować, bo jest to ciekawy antyk. Tak naprawdę. Klapka. O, widzicie? Jest całkiem, całkiem porządne radio. Tu jakiś jest bolczyk. Nie wiem, od czego ten bolczyk. Ale nieważne. Aha, chyba od zapinania. No, by trzeba było zapiąć to radio, żeby się nie otwierało.
O, wyleciały te gumki niepotrzebnie. Oj, słuchajcie, niepotrzebnie w ogóle otwierałem. O, teraz zablokowane jest. A teraz otworzone, otwarto. Wezmę, rzucę te gumki. To były gumki takie specjalne, które osłaniały te baterie, żeby tu coś tam, coś tam. O, tu były nad tym przyklejane na klapce. No ale dobra. Były to były. Tylko zapiąć trzeba teraz dobrze. No dobra. Postaram się załączyć to radio. Poczekajcie. Załączę się za chwilę. No i słuchajcie. Radio podłączone. Zobaczcie. Już wam pokazuję. Ciach. Tu jest podłączone. Strojenie. O. Długie strojenie. Wiadomo, stare radio. Ultra krótkie, no to znaczy UKF, tak? No ale UKF to nic nie będzie, bo przestrojone są od dawien dawna fale. Zmieniona jest częstotliwość nadawania. Raczej nic nie znajdę, bo to zmieniona jest częstotliwość zupełnie.
Ale długie fale. Powinienem złapać coś. Też nic nie ma. No widzicie, stare wszystko. Pierwszy program prawdopodobnie trzeba, widzicie, jak odbiera. Średnie. Coś tam łapie, zagraniczne fale.
Existența speciilor, dar și de o dezvoltare
Zložku komunikácie na dobrej úrovni, takže mnohokrát laik ani nerozozná, že o aký druh dieťaťa sa jedná.
Czyli słyszycie, widzicie, gra. Mimo starych zakresów gra. No i dobra. Dobra. Zastanowię się, co dalej z tym radiem robić.